Mike Satoshi, nadchodzi wojna giełd kryptowalut. X R P może odblokować półtora biliona dolarów płynności dla U S A. Uwaga na fałszywe e-maile od Coinbase i Gemini. Ripple planuje ekspansję. Firma składa wniosek o nowy znak towarowy. Ton rośnie o piętnaście procent po uwolnieniu Pawła Durowa z Telegramu. Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Crypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut. Mike Satoshi, nadchodzi wojna giełd kryptowalut. Mike Satoshi, popularny kryptotwórca, ostrzega przed nadchodzącą wojną giełd kryptowalutowych, która może wstrząsnąć rynkiem. W swoim najnowszym materiale stwierdził, że rynek jest zbyt mały, by pomieścić tak wiele platform, co prowadzi do rosnącej konkurencji i nieczystych zagrywek. Satoshi przewiduje przejęcia, wykupy oraz otwarte walki między giełdami. Przykładem tych napięć jest sytuacja między giełdami Bybit i O K X, które od niedawna toczą otwartą wojnę. Bybit oskarżył O K X o pomoc w praniu skradzionych środków, po tym jak część z nich została przetransferowana przez zdecentralizowaną giełdę D E X powiązaną z O K X. W wyniku tych oskarżeń O K X spotkało się z problemami w marketingu, w tym odwołaniem zaplanowanego wydarzenia w Warszawie. Konflikt ten może być tylko początkiem większych problemów na rynku, w którym coraz więcej instytucji tradycyjnych jak banki zaczyna przejmować kontrolę nad sektorem kryptowalut. X R P może odblokować półtora biliona dolarów płynności dla U S A. Maximilian Staudinger, autor nowej propozycji, sugeruje, że integracja X R P z amerykańskim systemem finansowym mogłaby uwolnić aż półtora biliona dolarów płynności, które mogłyby zostać przekierowane na zakup bitcoina. Staudinger, popierający uporządkowane podejście do rezerw kryptowalutowych U S A, twierdzi, że X R P pozostaje kluczowym aktywem w transakcjach finansowych, mimo że blockchainy takie jak Solana czy Cardano mogłyby zwiększyć bezpieczeństwo aplikacji rządowych. Propozycja opiera się na założeniu, że X R P mogłoby pomóc uwolnić kapitał zablokowany na globalnych rachunkach Nostro, które przechowują dwadzieścia siedem bilionów dolarów. Stąd Staudinger szacuje, że półtora biliona dolarów mogłoby zostać przekierowane w celu zakupu bitcoina, choć jego pomysł zakupu dwudziestu pięciu milionów B T C za sześćdziesiąt tysięcy U S D każda jest kontrowersyjny, ponieważ limit podaży bitcoina wynosi dwadzieścia jeden milionów monet.
Propozycja sugeruje także, że przeniesienie transakcji na X R P mogłoby zaoszczędzić do siedmiu i pół miliarda U S D rocznie na opłatach transakcyjnych oraz usprawnić płatności rządowe, w tym zwroty podatkowe i dystrybucję świadczeń socjalnych. Jednak kluczową przeszkodą pozostaje niepewność regulacyjna wokół statusu X R P. Staudinger wzywa amerykańską S E C do klasyfikacji X R P jako aktywa płatniczego, a nie papieru wartościowego oraz apeluje o rozwiązanie trwającej batalii prawnej z Ripple. Propozycja ta, mimo że może napotkać trudności, mogłaby zyskać na znaczeniu, jeśli zyska wsparcie ze strony instytucji finansowych lub politycznych. Uwaga na fałszywe e-maile od Coinbase i Gemini. Użytkownicy kryptowalut ostrzegają przed nową falą oszustw phishingowych, w których cyberprzestępcy podszywają się pod giełdy Coinbase i Gemini. Oszuści wysyłają fałszywe e-maile, które wyglądają na oficjalne wiadomości od tych platform, nakłaniając odbiorców do założenia portfela kryptowalutowego z wcześniej wygenerowanymi frazami odzyskiwania. Celem jest przejęcie pełnej kontroli nad środkami użytkowników. W wiadomościach oszuści twierdzą, że użytkownicy muszą przenieść swoje kryptowaluty do portfela samodzielnej opieki przed pierwszego kwietnia, a w wiadomościach pojawiają się rzekome informacje o pozwach zbiorowych przeciwko Coinbase i Gemini. Jednak te twierdzenia są całkowicie nieprawdziwe, ponieważ S E C wycofała zarzuty wobec obu giełd. Coinbase i Gemini oficjalnie ostrzegły przed tymi oszustwami i przypomniały, że nigdy nie wysyłają fraz odzyskiwania do użytkowników. Specjaliści zalecają, aby użytkownicy kryptowalut zawsze dokładnie weryfikowali komunikaty, sprawdzali adresy e-mail nadawców i nigdy nie udostępniali fraz odzyskiwania osobom trzecim. Ripple planuje ekspansję, firma składa wniosek o nowy znak towarowy. Ripple, amerykańska firma blockchainowa, złożyła wniosek o rejestrację znaku towarowego Ripple Custody w United States Patent and Trademark Office U S P T O. Ten krok potwierdza, że firma intensyfikuje swoje działania w sektorze przechowywania aktywów cyfrowych, rozwijając oprogramowanie do bezpiecznego przechowywania kryptowalut oraz walut fiat. Projekt obejmuje aplikację do pobrania i rozwiązanie chmurowe, które zapewni użytkownikom wygodne i bezpieczne przechowywanie aktywów cyfrowych. Choć wniosek został już złożony, jego ostateczna rejestracja może potrwać kilka miesięcy. Ripple już wcześniej zainwestowało w sektor usług powierniczych, przejmując szwajcarską firmę Metaco za dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W październiku dwudziestego czwartego roku firma uruchomiła bankową usługę Custody, co świadczy o rosnącym zainteresowaniu tym rynkiem. Ripple nawiązało również współpracę z południowo-koreańskim powiernikiem B D A C S, oferującym przechowywanie kryptowaluty X R P i stabilnej waluty Ripple U S D. Sektor przechowywania aktywów cyfrowych rośnie w siłę, a prognozy wskazują na wartość rynku na poziomie stu miliardów dolarów w ciągu najbliższej dekady. Ripple poprzez swoje działania dąży do umocnienia swojej pozycji jako kluczowy gracz na tym rynku.
Ton rośnie o piętnaście procent po uwolnieniu Pawła Durowa z Telegramu. Toncoin odnotował niemal piętnastoprocentowy wzrost po tym, jak francuskie władze zwróciły paszport założycielowi Telegramu Pawłowi Durowowi, pozwalając mu opuścić kraj. Po miesiącach ograniczeń prawnych Durow udał się do Dubaju, choć nie jest jasne, czy sprawa przeciwko niemu została ostatecznie umorzona. Jego aresztowanie w sierpniu dwudziestego czwartego roku i zarzuty dotyczące braku skutecznej moderacji nielegalnych treści na Telegramie wywołały globalną debatę o prywatności cyfrowej i wolności słowa. Pomimo optymizmu inwestorów i skoku ceny Toncoina do trzy przecinek pięćdziesiąt osiem U S D, sytuacja projektu pozostaje niepewna. Token nadal notuje dziesięcioprocentowy spadek w porównaniu do zeszłego miesiąca, a aktywność blockchainu Ton osiągnęła rekordowo niskie poziomy. Spada także zainteresowanie minigrami opartymi na Telegramie, które wcześniej napędzały rozwój ekosystemu. Junai Dar, założyciel Bitworth Invest, sugeruje, że powrót Durowa do bardziej aktywnej roli może stać się katalizatorem ożywienia Toncoina. Jednak pytanie, czy projekt odzyska dawną dynamikę w świecie Web trzy, pozostaje otwarte. Fundacja Ton w swoim oświadczeniu podkreśliła, że pozostaje wierna idei wolności cyfrowej i nadal będzie rozwijać technologie zapewniające bezpieczną komunikację. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku numer dwieście sześć, pozycja tysiąc siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.